A, to jeszcze nie koniec, bo jakąś... Mogę level dodać? Nie wiem. A to jeszcze nie koniec, na pewno. Z tym Bane'em go użyję, to przecież...
Come on.
No kurde. On jak bydle jakiś wielki wygląda. Prawda. Jak pies taki.
You leave me no choice, Mister Wayne.
Ja wstrzygnę sobie maksimum. Jeszcze go zniszczy. No i mamy Bane'a takiego, bo... Tamtych tych. Znaczy nie dokładnie taki, bo później on stracił to mięśnie. W późniejszych częściach. <laughs> Ja pierniczę. No matko, to z tym to już chyba nie da się wygrać. Jeszcze jak oni będą, to ja nie wiem, co to wygrać. Ja pierdolę, co to jest?
Alfred, what do we know about T N one, the compound
Ja sobie level dodam, może lepiej, nie? A ja nic nie mogę, bo trzeba poboczne misje robić. O, jest coś. To jest słabe. No nie mogę, no dobra, niech to już będzie.
I found in Bane's lab?
I'll start looking into it now, sir. Master Bruce, the T N one Bane just injected will reach its full potency in ten minutes.
Jest!
If you can't defeat him by then, you won't be able to withstand his attacks.
Aha, dobra. Wow.
Bullock to Gordon, you read me? You okay? Harvey. Every exit out of Blackgate. Sewers, front doors, I don't care. The Joker cannot escape. We're on it.
Cholera.
Bullock to Gordon, we got the place secure. Any update? I'm with the warden. I think the Joker's heading to death row.
O, fuck!
We got the place surrounded. No way he's getting out. You better be damn sure about that.
Oh shit. Czemu się wszystko <laughs> trzęsie? Haha. I znowu to samo. Wow. Ć.
This is Captain James Gordon in Blackgate Prison. The Joker has us pinned down in Death Row.
Kurde, jakiś koleś.
Requesting reinforcements. Repeat, this is Captain Gordon requesting reinforcements. Pinned down on Death Row at Blackgate.
Joker has Gordon pinned down in Death Row. I need to hurry.
Ale go znowu jadę, matko. Znowu ten. Dobrze, już chyba koniec. Jest. Łe, tam łatwy był. Jeszcze łatwiejszy niż normalnie.
It's over, Alfred. I've defeated Bane.
O, chyba jeszcze nie. Jezu, aż się, się dziwię, że Batman to wytrzymuje. Kręgosłup mu złamał, już powinien zginąć. O, już tego by na pewno nie przeżył. Niemożliwe jest to. Ha, ale go zjechał. Koniec Bane'a.
Good luck with that.
Hm. Ale on wie przecież, kim on jest. Lipa jeszcze. Znowu następny poziom, dwa levele wbiłem na tym Bane'ie.
Master Bruce, can you hear me?
Yes, and thank you for the help with Bane.
I trust he's down for good this time.
He's secure, and it appears the T N one Bane took damaged his memory, permanently.
A, no dobra. To już mamy odpowiedź.
Looks that way.
Glad to hear it, sir.
Spróbuję.
And the Joker?
He's still on the loose, but not for long.
No.
This is Captain Gordon at Blackgate Prison, requesting immediate medevac. Warden Joseph has been shot. Repeat, Warden Joseph is down. E M T chopper en route. E T A fifteen minutes. Tell them to hurry up.
A Joseph jest.
Where's Gordon?
Sniper! Would you look who's back for more?
Jezu, jeszcze ten Koko.
One night. Not yet, you haven't.
Son of a bitch!
O lol.
Screw this! Want the Joker?
He, Koko to jest słaby.
Help me keep these guys off the warden.
Wow, z tym się Gordonem bije. Ale tego jeszcze nie było. Z tymi kartykami fajnie się bije, bo fajne są kontry.
You fight well.
Had a rough childhood.
A no bywa. Aj, masz szczęście, że tarczę miał. Wąt! Syfiarzu. Co, koniec? A nie, jeszcze żyje.
Joseph, they're on their way.
O, skopa go.
You're going to make it.
Where's the Joker?
He went through that door, towards the chapel.
Thanks.
Nie, którymi drzwiami? Tymi drzwiami. Nie, tymi czy... Nie, tamtymi. Kaplicy. Wejście do komory egzekucyjnej. E, tutaj jest kaplica, no chyba. Ciężko nie było zgadnąć. Joker!
Oh, oh, that's... <laughs>
Czy ta Harley mogła... Aha, no tak, on specjalnie się chciał złapać, żeby ona go uratowała.
What a night!
Stamtąd.
Fresh off the kill, and back for more, eh?
Bane's still alive.
Hmm.
Now that's not funny. <laughs> All this, all this rage, all directed at me, and for what? You know, if you'd actually let...
Nie ma tu gadania. Trzeba się lać.
Is all this for you or for me?
Już starczy, nagadałeś się w końcu. Teraz dupę ci skopię. Nie ma.
You just can't get it through your thick skull. Oh, we both exist because of them!
Give up! You've lost!
Ale fajne te, te kontry są, mi się tak podoba w tych a tych.
Uuu. Ale mu ryj obije. Pum. Z dolnego. Gdzie jeszcze? I finał. A jemu dalej nic.
That's why you do it, isn't it? You like the way it feels. It's what you need. Come on, baby. Beat me till your knuckles bleed. Oh, why quit there? <laughs> You know there's only one way to stop me.
A. No on sobie obraża jakiegoś potwora.
Any one of my guys would have killed him.
The city deserves better than that.
You know, my daughter thinks you're a hero. But I still have to bring you in.
Jezu.
Gordon, come in. What's your twenty?
I'm in the chapel. We got the Joker.
Son of a bitch. You caught him. And how did you do that?
Hmm, już nie ma Batmana.
I had some help.
Hmm.
I keep asking myself why I didn't bring him in.
<clears throat> No ale ładnie rozwali to więzienie.
And I now know the truth is I let him go because of you. Because you believe in him. I don't know. They put me in charge of a station full of rotten cops.
Deathstroke.
And I can't change them any more than I can change this damn city.
Koko.
Or at least that's what I used to think.
Czy jak oni go zdejmą teraz? Dźwigacz, dźwig czy jak nic. Jakiś. No. Arkham Asylum tak się zaczyna właśnie.
Stop his heart. That is funny. Good one, Bats.
Harley.
Oh, this is going to be fun.
Maybe, maybe I can give them something to believe in. Maybe he can give them something to believe in.
No, ludzie, już chyba koniec. No niestety już koniec. Ajajaj. Już dalej to już chyba wiemy, co się stało. Jaki jest dalszy ciąg tej historii Batmana z Arkham Asylum, Arkham City dalej. Joker uciekł oczywiście dalej w Arkham Asylum i przyjął więzienie takie zwane, które stworzyli na moc właśnie, żeby trzymać takich więźniów, naj, naj, największych przestępców, bo Blackgate było, no, za przeproszeniem, do dupy i uciekali, więc stworzyli Arkham Asylum i też tam uciekli, więc, znaczy uciekli, bo... A nieważne, jak chcecie zobaczyć, to zagrajcie sobie w Arkham Asylum, nie będę spoilerował, może ktoś chciałby zagrać. Nie powiem, co tam się stało i w Arkham City też nie powiem, zagrajcie, zobaczycie. Ja już nie będę grał, w, nagrywał Arkham Asylum City, bo już grałem po prostu i chyba bez sensu by było nagrywanie. Co do gry, fajna opowiedziana historia przed tym, jak się działo, ale bardziej było fajne... O, coś jeszcze.
I tried so hard, my dear, to show that you're my every dream.
Hmm, coś jeszcze tam gada.
Yet you're afraid each thing I do is just some evil scheme. A memory from your lonesome past keeps us so far apart.
A kurczę, wpieprzył mi się.
Why can't I free your doubtful mind and melt your cold, cold heart?
Nie no, Joker, litości, nie śpiewaj.
Another crime before my time made your heart sad and blue. And so now you make me pay I didn't
Było grzało. No może będę mówił, ludzie. Najwyżej ściszę tą rozmowę.
In anger, unkind words are said that make the teardrops start.
Co do gry, oczywiście fabuła fajna będzie, ale bardziej mnie dobijało to, że początki Batmana powinny być, jak on się szkolił, Bruce. Jak był w, tak jak było powiedziane w filmie Batman Begins i też była na konsolę dwójkę ta gra i tam historia była odpowiadana o tym, jak on się dopiero zaczynał stawać Batmanem.
Why can't I free your doubtful mind and melt your cold, cold?
Uczył się w szkole, nie pamiętam, jak ta szkoła się nazywała.
You'll never know how much it hurts to never see you smile.
I tam też była skorumpowana ta szkoła, ale tam właśnie się uczył bić wszystko, miał mistrza, który no też zdradził, ale później pomógł mu tam.
You know you need and want to laugh, <laughs> yet you claim it's not your style.
Jezu, ten Joker mnie dobija. I tutaj właśnie mi tego brakowało w tym Batman Origins.
Why do you hide behind that mask?
No ale mam nadzieję, że...
I'm trying to do my part.
Nie wiem, czy to już będzie teraz coś tworzone jeszcze w tym kierunku, może jakaś nowa historia.
Why can't I free your doubtful mind?
Czy może po Arkham City dalej coś będą tworzyć ludzie, nie wiem, bo w City akurat niestety Joker nam zgi- już umiera, niestety.
Melt your
Dobrze nawet.
There was a time when I believed that you
Umiera i nie wiem, co będzie dalej. To już twórcom zostawiam tą Ten moment myślenia, co tam dalej robić. Grę oceniam na dziewięć na dziesięć dam, ponieważ dziesięć dawałem Arkham Asylum City, ale tutaj nie dam, ponieważ to już jest takie miasto, za miasto, o tak bardziej, za miasto nie dam, ponieważ miasto jest to samo i mi brakuje, że nie dodali właśnie jakiegoś nowego miasta, nie wiem, jakieś Gotham otwarte na przykład i można tak dzielnicy ubogi się udawać, tam gdzie to przestępstwo się szerzy. Więc co ludzie, dzięki za uwagę i widzimy się już w następnych seriach. Nie wiem jeszcze, czy misje poboczne będę dawał, zobaczę, ale chyba już zostawię sobie dla siebie, chyba że przestępców będę, tak, przy-, przestępców tych najgroźniejszych, czyli, e, jeszcze, czekaj, snajper został, Deadshot, Shiva i, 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 i Czarna Maska i ktoś jeszcze.
Our next political strategist Dean Snyder has been following tonight's events since the start, more than eight hours ago.
I dobra, to było na tyle, dzięki za uwagę ludzie i widzimy się już w następnych seriach. Macie jeszcze tutaj dodatek od twórców. Hej, trzymajcie się, do następnego.
Doctor Snyder, let's start with you. What's your view?
Well, Jack, it's a travesty. The ultimate failing of the justice system. A vigilante cleaning up our streets after countless deaths and bombings? What has happened to our police force? What about James Gordon? He didn't exactly prove himself tonight.
Hold on a minute, Dean. Now, I'm no defender of the G C P D or Captain Gordon for that matter. Like you said, tonight's debacle is some reflection of his efficacy, but I can't see any police force in any municipality doing a substantially better job against criminals like this Joker character or any of the hired killers he's brought into town. I mean, these guys are a different breed. We've never seen anything like this. So for me, it's less a reflection on Gotham's cops and more of a reflection on the state of our country. A country where our mental health and education systems are so warped and broken that we produce criminals of this nature.
You raise an interesting point, Hank, but what I'm wondering is what we'll do next.
No, it's not an interesting point. It's just plain wrong. They're both wrong. This isn't about the police or the Batman. It isn't about the state of our nation somehow churning out a dangerous new batch of the criminally deranged. It's about the failing of one single institution. An institution which, in my view, represents the biggest threat to Gotham and its citizens. A time bomb, just waiting to go off. If tonight's events have taught us anything, it's that Blackgate is not the place to be housing our city's most dangerous offenders. Not one, but two prison breaks in the same night. All of tonight's tragedies would have been avoided if Gotham had a proper treatment facility for its top echelon offenders. A place with impenetrable security, where the most dangerous could be isolated, rehabilitated, and treated for their illness. A place like Arkham Asylum. And after what happened tonight, I promise the good people of Gotham that I will work tirelessly. I will lobby the city council, go to the governor if I have to, do everything in my power to get Arkham Asylum reopened, so we can all sleep a little easier.
There you have it. Quincy Sharp placing the blame for tonight's events not on the Batman, not on the Joker, but on Blackgate Prison, and pledging to return Arkham Asylum to full operations. We'll be back with more from Mister Sharp and our other guests when the Jack Ryder Hour continues after this message.
Figured you'd be by. Sooner or later. And what happens if I don't sign?
You rot in here, or you work for me.
This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide, it's where my demons hide. Don't get too close, it's dark inside. It's where my demons hide, it's where my demons hide.